Nie no, słuchaj teraz tego smarkacz, jak mi nie pomożesz, to ja cię rozpapilam, kumasz to.
Oho!
Oj, chyba ktoś został tutaj delikatnie rzecz ujmując trafiony, nie no.
Dobra, zaraz ciebie rozpilę!
Idę tutaj po ciebie i pum!
<laughs> Żeby...
Ale oberwałeś i teraz pum! I teraz uwaga.
No i ty też obrywasz! Elo, eluwa!
Ej, ale wiesz, że ja mam tutaj super prokox itemy, bo mam ochronę cztery na... Yy, ty, a ty się nie za dobrze czujesz, bo pum!
A wiesz, że...
Dostajesz w łeb teraz.
<laughs>
Ej, jak ty to tak trafiasz, a ja ciebie nie trafię. Ej, nie podoba mi się to w ogóle. O, ale wyrwał!
Lamus!
Ale wyrwie za... Aaaa!
Ale lamusek!
Dobra, stary, jak, jak, jak tam się bawisz? Bo ja się na przykład bar- bardzo dobrze bawię i mam cały czas sto procent H P.
<laughs>
No nie?
Ale lamusek!
Tylko ja w tym momencie jestem już zbyt poważny i zbyt dojrzały, żeby się strzelać z tobą nauki.
Oho!
To wcale nie tak, że zostały mi trzy serca. Słuchaj, a może byśmy się pogodzili na przykład, no nie?
<laughs> Rozpapilam cię!
Ja myślę, że to będzie bardzo uczciwa... Nie no, wiesz co, teraz to naprawdę jesteś, jesteś tak wyjaśniony teraz, ziomuś.
Uhu, uhu.
Dobra, patrz to, patrz to, patrz to. Ty myślisz, że masz działającą elytrę, to co powiesz na to? Uwaga i...
I...
Wow, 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 wow.
O ty lamusie!
Czy ty w ogóle oberwałeś? Tego nie wiem, ale idę cię teraz wypapilić, kumasz to?
Oberwałem!
Idę cię teraz wypapi... Dobra, o yo, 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 yo.
Uuu.
O nie, nie podoba mi się to, co teraz robisz, bo pum!
Ja!
O! Ale wyrwał, ale wyrwał i będzie uciekał teraz!
Co?
Gdzie ty? A gdzie?
Nie uciekam, ja zmieniam pozycję.
A gdzie ty zwiałeś? Słuchaj, ja ci powiem tak, mamy do zrobienia... A ty jesteś poważny? Bo my mamy do, do zrobienia naprawdę dużo ważnych rzeczy. Widzowie, nie wiem, czy wy w ogóle zdacie... Eee, sobie sprawę, widzowie. Dobrze, mamy tutaj bloczek środkowy oczywiście, który trzeba rozkopywać, ale jeżeli oglądacie nasze odcinki, to wiecie, że ja mam super fajnych villagerów.
Bum!
I tutaj była wielka produkcja villagerów.
Uuu. Uuu.
Tutaj były tory, tworzyliśmy ich, robiliśmy ziomeczków, którzy chcą od nas e, barwnik zielony, bo przecież mamy całkiem sporo barwnika zielonego.
O, to to.
I oni, słuchajcie, byli tam, prawda? Wy na pewno doskon... Ty się dobrze czujesz, prawda?
Widać mnie? Widać, widać mnie?
Eee, a gdzie jesteś? A gdzie jesteś, stary?
E, schowałem się, nie powiem ci, gdzie jestem. Jestem super schowany.
Nie mam pojęcia. Ej, widzowie, widzicie gdzieś Bobo? Bo ja absolutnie nie.
E, dam ci, dam ci podpowiedź, dam ci.
Weź daj podpowiedź, stary, no. Dawaj ciepło zimno.
Tam, tam gdzie nie, tylko ja cię nie widzę.
Ciepło zimno gramy, no.
E, tam, gdzie nie ma dywanu e, różowego.
Dobra, dobra, patrzę, stary. Nie macie tutaj.
Ło, ło, ale, o, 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 ale byłeś...
Nie macie tutaj. Czekaj. Czekaj, patrz. Ej, bo tu pod skrzynką jest jakiś pusty klocek bez dywa, ale nie macie tutaj chyba też.
Yy, nie, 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 to, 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 to nie, to ciebie tu nie ma, nie, nie.
Dobra, no to stary, chyba wygrałeś. Chyba wygrałeś, ja po prostu...
Tu jestem! Tu jestem!
Byłeś tutaj cały czas.
No, pod tą skrzynką!
Nieprawdopodobne. A ty jesteś straszny debil, wiesz?
<laughs> A jak, jak ty mnie widziałeś?
No wiesz, że ja cię widziałem jakby, nie? Wiesz o tym?
Przecież nie widziałeś mnie wcale.
Yy, dosłownie, dosłownie cię widziałem.
No co?
Ej, widzowie, popatrzcie!
Nie widziałeś!
Tutaj byli villagerowie, oni sobie byli osadnikami i oni robili fajne rzeczy, dostawali dużo pieniążków w zamian, znaczy dawali dużo pieniążków w zamian za zielony barwnik, ale Bobek ma tysiąc I Q i Bobek wymyślił coś lepszego.
No. Ale... Yy.
W roku tysiąc pięćset czterdziestym ósmym, kiedy, kiedy Bobo wymyślił pierwszych villagerów w Minecrafcie, to, to ja, słuchajcie, jeszcze na chleb mówiłem pep, a na karetkę mówiłem ijo ijo.
Była berka. Yy. Ta.
I Bobek stworzył to!
I w majty srałeś.
Widzieliście to? Ty dalej strasz w sumie. Więc jakby jeden jeden. Popatrzcie, mamy teraz tutaj villagerów, słuchajcie, przeniesionych. Są to pasterze. Stary, przybieżeli do Betlejem pasterze.
Pasterze! Grają skotnie A B C.
Patrzcie, no to są serio pasterze.
Na lidze.
I przenieśliśmy ich tutaj dlatego, że Bobek wymyślił nieprawdopodobnie skomplikowany system hopperów Minecraft.
A, kotki dwa.
Popatrzcie, nie, ale teraz już totalnie bez beki. Jakby serio, Bobek transportuje nasze kaktusy. Znaczy, no moje, bo to moja wyspa, ale wiadomo, że to jakby w, w, to, co moje jest i twoje, bracie.
O, no i super, to ja biorę wszystkie twoje koksitemy.
Dobrze, ale e, ja żartowałem, to, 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 to był żart.
Bo ja se wezmę. E, to pozdro, ja se pójdę.
Bobek, Bobek, to był żart.
Mm, mm.
Bobek, wróć tu.
Ja pójdę do tej super tajnej skrzynki, która jest super tajna.
Bobek. Bobek, ja nie mam nawet super tajnej skrzynki. Gdzie ty jesteś?
Ej, jak to nie masz? Ja wezmę swoje...
Gdzie ty jesteś?
Coś tam super...
Bobek!
O, dzięki za całe te diaksy, dzięki za smaragdy, superancko!
Bobek! Bobek! No nie, no teraz to cię wyjaśniam, nie?
Dzięki... O, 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 o!
I tracisz wszystkie ity teraz, nie?
Presecik, presecik, presecik!
Nie! Wracaj tutaj! Wracaj tutaj, gdzie ty? A gdzie ty uciekłeś?
<laughs> Nie powiem ci!
Ale to jest ziomal, nie? Ale to jest ziomal, dobrze!
No przecież powiedziałeś, że wszystko...
Niech będzie, że za uczciwą pracę to dostaniesz ode mnie. Niech ci będzie.
Aha.
Bo popatrzcie, tutaj faktycznie tych kaktusów jest dużo.
Ty, a wiesz, że ja...
Chodź, stary, na kaktusiarnię, ja tutaj pokażę. Patrzcie, tych kaktusów jest mega dużo.
Dobra.
One się oczywiście tutaj przepalają. Aha, jeszcze podłogi, stary, nie naprawisz tutaj, ale to, to mniejsza z tym. Popatrzcie, one się tutaj przepalają. Sami widzicie, że w sumie... O, tutaj na przykład się przepalają, a tutaj na przykład się jeszcze nie zebrały, bo wszystkie się na bieżąco przepalały, prawda? Sami, sami rozumiecie, to jest na przykład sześćdziesiąt cztery.
Mhm.
Okej, więc całkiem spoko, bo tu po prostu w tych lejach bardzo dużo tego zalegało. Ale w tym momencie, słuchajcie, mamy to rozwiązane naprawdę w mega, mega intuicyjny sposób. Serio, jestem bardzo zadowolony z tego, co tutaj Bobek zrobił, bo serio to robi totalną robotę.
Yy.
Patrzcie, wbijamy sobie tutaj, ładnie, pięknie i tutaj nam się zbierają wszystkie te barwniki, które kiedyś wyrzucaliśmy, które kiedyś nie były nam w ogóle do szczęścia potrzebne, jakby totalnie, nic nie, nie mogliśmy zrobić. To teraz podchodzisz sobie, znaczy w tych wszystkich skrzyneczkach one będą się zbierać.
Tutaj się zbierają, tutaj. O.
Podchodzisz sobie tutaj, podchodzisz sobie następnie do typa i popatrzcie, mam stack szmaragdów, no nie?
No.
Więc będziemy mogli obliczyć, ile ja teraz dostanę. I patrzcie, i sobie wymieliłem teraz cztery piękne szmaragdy. Tutaj na przykład sobie podchodzę do typa i sobie wymieliłem, popatrzcie, uwaga, w tym momencie szesnaście pięknych szmaragdów.
Uuu.
A ten typo, nie wiem z jakiego powodu, słuchajcie, jest obrażony i on nie chce w ogóle współpracować.
Uuu. Nie chcę.
On jest naprawdę mega dziwnym typem.
Nie dziwię się mu, nie dziwię, nie dziwię.
Ale, stary, ja nie będę z tobą w ogóle teraz rozmawiać. Masz tutaj sobie spadaj, żegnam, papa.
<laughs> Wow!
Popatrzcie, ja im ustawiłem nie dość, że tutaj, słuchajcie, te ich przędzarki, czy tam jak to się nazywa, bo to jest lum po angielsku.
Sędzarki?
I tutaj tak samo, żeby oni się odnawiali, ale oni odnawiać się po prostu nie bardzo chcą. Znaczy, właśnie rzecz w tym, że jeden chce, a drugi tak nie za bardzo, więc nie do końca wiem, jak to, słuchajcie, zrobić. Ale jak zostało nam trochę tutaj tego barwnika, to go po prostu sobie odkładamy. Dobra, tory jeszcze mi tutaj zostały jako te śmieci, wiadomo. Dobra, widzowie, tak czy inaczej, dzisiaj będziemy musieli troszeczkę zadbać o wyspę Bobo, dlatego że po zmianie wersji na Minecraft jeden dziewiętnaście tutaj zrobiło się trochę biednie i tak Bobek nie do końca ma cokolwiek.
Uuu.
Znaczy, ma tutaj na przykład farmę tych <laughs> zbóż i tak dalej, ale Bobek jako też jedyna osoba, słuchajcie, u nas ma w ogóle owce. Dlatego super by było rozmnożyć mu te owce i zrobić mu tutaj gigantyczną farmę. Więc Bobek, zróbmy teraz w ten sposób.
Uuu.
No.
Ty ogarnij tutaj owieczki. W sumie to...
Dobra.
Ej, a co ty na to, żebyśmy my zrobili ci w ogóle taką mega dużą farmę, tak jak ja na przykład mam z krowami? To mogłoby być o tyle spoko, że popatrz, byśmy wzięli tutaj...
No, tylko żeby nie lagowało selwa.
Ja nie mówię, żeby lagowało, tylko tak wiesz, po prostu zrobić ich trochę, patrz, byśmy tutaj to rozwalili, świnki byśmy zostawili, to stary, masz, masz tutaj, a ja w takim razie polecę jeszcze na sam koniec mojej wyspy, dlatego że będę musiał tak, e, tak, na pewno ci przyniosę zaraz pszenicę, ale też będę musiał wziąć dynię, melony i będę, słuchajcie, musiał wziąć trzcinkę oraz bambusy.
Dobra. Zostawić, tak. Pszenicę.
Bambusy są mega o tyle spoko, że one też się same zbierają i nie powinno być z nimi problemu, więc wiecie co? Stary, zaraz ci wszystko przyniosę, ale jednak zrobię najpierw bambusy, bo one się serio tutaj same zbierają praktycznie.
Dobra.
Ja tutaj chodzę, rozwalam tak naprawdę wszystko wokół, a potem hopery to zbierają. Oczywiście, dużo ląduje w moim ekwipunku, czy dużo ląduje na ziemi. Jakby to są spore straty, ale przez to, że skala jest gigantyczna, no bo sami widzicie, ile tych bambusów jest, to nawet jak coś trafi, tracimy, to nic się nie dzieje.
No. E, już trochę zrobiłem tych e, owiecek.
Dobra, to stary, rób ich tam więcej, ja mówię, zaraz ci przyniosę jeszcze więcej pszenicy, ale póki co robię te bambusy, bo wiele osób pisało, żeby zrobić tych łuczników, że u nich można za em, właśnie patyki dostawać emeraldy i ogólnie deal jest spoko, tylko problem jest taki, że jeju, nie chcę skłamać, chyba trzydzieści dwa patyki to jeden emerald, czyli jeden stack bambusów to jeden emerald, to jest bardzo, bardzo drogo, ale jeżeli villager jest uleczony, a my oczywiście wszystkich villagerów uleczamy, no to te zniżki są już potem trochę większe, a z tą bluzą Abra Team masz już takie zniżki, że naprawdę ten villager ci aż płaci za to, żeby dał ci towar, więc www Abra, musicie to mieć serio, sami widzicie, jak my mamy rozwiniętego skyblocka, no nie?
Ło. <laughs>
To właśnie zasługa tej, słuchajcie, bluzy. Dobra, stary, ja jeszcze tutaj kończę, znaczy na razie to kończę rozwalać te bambusy. W ogóle dużo sam ich tutaj zebrałem.
Mhm.
A, no i jeszcze jedna rzecz. Trzeba to by zrobić w końcu sensowny ekwipunek.
Mm.
A ja mam tutaj dużo levela, mam też troszeczkę itemków. Ty tam zabrałeś tego darmowego seta, więc powinienem cię za to rozwalić, ale za to, że mi w sumie pomagasz, to tego nie zrobię.
Znaczy wziąłem e, nieenchantowane buciki.
No tak, ale to właśnie, ja mogę to wziąć i potem ci zenchantować, no nie? Czy nawet zaraz, żebyś jednak miał trochę tych itemów.
Dobra.
No i na pewno w końcu muszę zrobić łuk, bo ty jesteś takim małym gówniarzem, że naprawdę, no warto byłoby ci jednak troszeczkę, wiesz, poprzeszkadzać, co?
Oho! Chłopie, ja cię nieenchantowanym łukiem rozpapilam.
No tak, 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 tylko nie masz jeszcze świadomości, że ja zaraz nederyt zrobię.
<laughs>
A, no i właśnie! Stary! Nie mamy nederytu.
No.
Nie mamy nederytu.
Y, I co teraz mam zrobić?
No chyba, że ty masz jakąś super ultra tajną skrzyneczkę. A, ej, a tak szczerze, totalnie bez beki.
E, znaczy nie, po prostu farmę.
Tak...
Taką farmę, która produkuje staka na pięć minut, ale tak to to nic nie mam nederytu.
E, to dlaczego chodzisz w diaksowych itemach w takim razie?
E, że, bo ty nie, nie masz nederytu, więc nie chcę ci pokazać, żeby ci nie było przykro.
Aha, rozumiem. Znaczy, tak szczerze, to ma dużo sensu, ale pytanie, masz ukrytą jakąś jedną sztabkę nederytu, bo ja ci mógłbym, wiesz co, dać po prostu diaksowe itemki i byśmy się wymienili, normalnie byśmy, wiesz, współpracę podjęli.
Mm.
Co ty na to? Ja myślę, że to byłoby uczciwe. No, No stary, ile masz, tyle wezmę, ale podejrzewam, że za dużo to nie masz, bo ja to chyba nawet w sumie nie mam praktycznie niczego, no nie?
E, tylko jedną?
Zaraz jeszcze sobie przejrzę te swoje skrzyneczki, ale...
Dobra, ja mam...
Ty masz nederyt? Ale jazda! Ej, ja zaraz pójdę zobaczyć, czy czegoś nie mam, ale prawdopodobnie niestety nie mam tutaj niezniszczalności.
No. Mam dwie sztuki.
To... Ale dwie sztabki czy dwa skrapy, bo to jest duża różnica.
Dwie sztabki.
Dobra, to ja zaraz też, stary, u siebie zobaczę, ale mówię, niestety ja pewnie nie mam, więc trzeba będzie pokopać bloczek na środku, bo tam nederyt jest, albo zrobić jakiś portal. Mam osiem odłamków nederytu.
To gdzie robimy wymianę?
Nieźle. Dobra, stary, idę do ciebie, idę do ciebie.
No ja jestem u ciebie już plus dery.
Pom, pom!
O, ty lamusie!
Pam, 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 pam.
Co mi chcesz dać za super netheryt?
Barerere. Ej, powiem ci szczerze, bardzo, bardzo drogie i piękne, prestiżowe masz przejście, naprawdę, od swojej wyspy na środek.
No. Uuu.
Naprawdę widać, że zainwestowałeś w surowca pierwszej klasy. Fantastyczna kładka, nie? Świetnie wygląda.
E, tego tu nie było.
E, no pewnie nie, ale, ale już jest. Dobra, zobaczmy, jak tam twoje owieczki.
Dobra, robimy wymianę?
Ej, czekaj, bo najpierw, stary, chcę zobaczyć te twoje owie... I to jest dużo twoim zdaniem?
No jeszcze już się nie da więcej.
Aha, bo ty je rozmnoży... Dobra, okej, trzeba poczekać. A, słuchaj, właśnie, no to tak, do wymiany. Daję ci dwa staki pszenicy, żebyś miał, no nie?
No. O, dzięki.
Zawsze lepiej mieć niż nie mieć. I teraz tak, stary, co chcesz mi dać?
No.
Co chcesz mi dać?
No, dwie sztabki na tu.
Dobra, to daj mi w takim razie, a ja mam dla ciebie tak, diamentowe buty, ochrona cztery i mam diamentowy na...
To ty rzuć pół itemów, a ja potem drugie swoje. Tak, żeby było fajnie uczciwie.
E, dobra, stary, ale to co, w takim razie nie ufasz mi, tak?
No nie ufam ci. Jak przystało na sąsiada.
To ja ci daję dwa staki pszenicy. O nie, stary, jeszcze chciałem ci dać darmowy level, ale w takim razie płacisz za to. Dobra, musisz mi, stary, dać, inaczej ci nie zenchantuję wtedy. Musisz mi rzucić.
Dobra, no weź, no, rzuć resztę itemków.
Nie, stary, nie rzucę ci. Musisz mi najpierw dać, bo widzę, że masz fajerwerkę i chcesz uciec, jakby, no.
Dobra, to ja ci dam to, proszę bardzo, tak w ramach e, mojej e, ufności wobec ciebie.
Dobra, no to siemanko w takim razie, jak tam, stary, u ciebie?
A!
Właśnie, widzowie, zarobiliśmy darmowe diamentowe nogawice.
Oddawaj! Oddawaj!
Ej, dobry deal, a to były twoje chyba jedyne, prawda, w tym momencie, no nie?
O, ty lamusie! Ta. Oddawaj, oddawaj je. <laughs> Nie?
Dobra, no i pum, no i pum!
Chcesz mnie... O!
A, przejąłem jego wyspę.
<laughs>
Dobra, stary, mogę ci tutaj poustawiać bambusów, bo to już od dzisiaj w sumie moja wyspa.
Dobra, to weź rzuć, rzuć te itemki, no weź, no bo, no, o, dziękować.
Dobra, e, teraz tak, masz... Nie, poczekaj, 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 bo ja ci to mam zenchantować.
Dzięki, dzięki, dzięki.
Ja mam ci w końcu zenchantować, czy nie?
No.
Ja na pewno chcę dwie sztabki nederytu, bo sobie sam zenchantuję.
Nie! Dobra, rzuć, rzuć co chcesz mi dać, a ja ci dam nederyt, jesteśmy super.
Ej, dobra, stary, za sztabkę nederytu... Inaczej, jaką masz klatę w tym momencie?
No.
Jaką masz klatę?
Eee, nie mam wcale klaty.
Dobra, a jakie masz buty i jaki masz hełm? Jakie to są enchanty? Bo teraz bez beki mogę ci...
Eee, dwa, dwa.
Dobra, to w takim razie słuchaj, mogę dać ci te buty, ochrona cztery, które są mega dobre.
Dobra, obsuwa.
I mogę ci, stary, dać jeszcze, tylko musiałbym pójść do wyspy, bo nie mam na wyspie, mam na wyspie, a nie mam tutaj. Ej, hełm.
Dobra, wiesz co, wydaje mi się, że to jest uczciwe, już to co dałeś, proszę nederyt dla ciebie, pozderki.
No to... To jest twoim zdaniem nederyt?
O nie. O nie. O nie.
A to nie nederyt? Co to było?
O kurde, ale teraz masz przypał, nie?
A to, no tam na my to przecież było napisane.
O yo.
No stary, na my!
O yo.
Na my było!
Ale ja ci teraz współczuję, nie?
<laughs>
Ale ty, chłopie, naprawdę masz teraz... Nigdy jeszcze w życiu nie miałeś takiego problemu, stary. Nawet jak była wojna milionowice, bobowice, nigdy w życiu nie miałeś takiego problemu.
Nie znajdziesz mnie, hopie, nie znajdziesz mnie. Nie znajdziesz mnie, Abela, nie masz najmniejszych szans.
Ej, a... A gdzie ty jesteś tak w ogóle teraz?
Ale powiem ci, powiem ci, jestem e, daleko od e, twojej głowy. Normalnie nie wyobrazisz sobie w twojej głowie, gdzie ja mogę być. O tyle mi się. <laughs>
Aj! Dobra, oddawasz to, oddajesz to czy nie oddajesz?
E, no to ty oddaj nederyt.
Ty, mordo, dałem ci właśnie item. Bardzo drogi item ci dałem właśnie.
<laughs>
Nie może tak być, nie może tak być. Kumasz to? Dobra.
Ty, a no powiedz mi, to nie jest znany?
BUM!
Powiedz mi, czy to nie jest znany? To co ci dałem?
Dobra, idę go... Nie! Dobra, prawie się rozbiłem. Ej, dobra, dajesz mi to, czy mam cię naprawdę rozwalić?
<laughs>
Ej, wiesz co, idę po T N T w sumie i rozwalam ci wyspę.
Dobra, daję ci! Na twojej kaktusiarni będzie.
Nie, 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 już jest za późno, już nie chcę twoich itemów, już nie chcę twoich itemów.
No nie! Zostaw mnie w spokoju!
Idę ci rozwalić wyspę w tym momencie, jakby dosłownie masz wyspę rozwalaną teraz za trzy, dwa, jeden, nie?
Nie! Proszę zostawić. O nie, o nie.
Dobra, popatrz na to, popatrz na to. Ja chciałem ci dać takie dobre itemy, ty nie chciałeś przyjąć.
Oho!
No co? A chciałeś?
No chciałem, przecież wziąłem.
Ej, dobra, dajesz to czy nie?
<laughs> No dobra, daję, gdzie ty jesteś, gdzie ty jesteś, gdzie ty jesteś, nie widzę cię.
Dajesz to czy nie? Bo ja naprawdę cię zaraz rozwalę. No jestem u mnie przy enchancie i właśnie chciałem ci zenchantować budki.
Gdzie jesteś? A, u ciebie, myślałem, że u mnie. Dobra, to możesz...
Mam dla ciebie buty ochrona trzy, niezniszczalność trzy i głębinowy wędrowiec trzy, ale stary, ty mi dałeś netherową cegłę.
O.
Cegłę to ty możesz mieć zaraz, stary, rozbitą na głowie.
Yy, ale... <laughs>
Dobra, ty, karmazy... Nie, Jezus Maria, i on, on uw...
E, łap.
<gasps> Czy to, czy to spadło?
E, no nie wiem, no chciałeś, to ci dałem. A nie wziąłeś?
Nie.
Abela? Jak to, czemu nie wziąłeś? Lód się roztopił?
Ej, Bobek.
Abela? Nie, no ty jesteś wariatem. Dobra, to ja te buty sobie biorę. Pozdro, cześć.
Ej, czy ty wyrzuciłeś naprawdę dwie nederytowe sztabki do Voida?
E, ja, ja nic nie wyrzuciłem. Mm, pozdrowki.
Ej, ee, nie, poczekaj, poczekaj, poczekaj.
<laughs>
Ty je masz przy sobie, czy ty naprawdę je wyrzuciłeś? Bo teraz nie wiem, czy mam cię rozwalać, czy nie.
Eee, eee, nie wiem co. Nie, zostaw, nie, nie stawiaj. Chodź tu, o.
Dobra, powiedz mi naprawdę, gdzie one są.
Nie, no wyrzuć, znaczy, że po na lodzie postawiłem.
No to teraz słuchaj, jeżeli nie chcesz być rozpapilony, to daję ci szansę.
No ale na lodzie przecież zostawiłem i one się roztopiły, stary, no co, no, no.
Chodź, chodź, daję ci szansę. Daję ci szansę, chodź. Będziesz tutaj siedział i będziesz tutaj kopał ten blok, dopóki nie zbierzesz mi ośmiu nederytowych skrapów.
Okej, dobra, będę kopać, będę kopać.
Kumasz? Ko- będziesz kopał kilofem, dobrze?
E, kilofem, dobrze.
Dobrze, i teraz będziesz zbierał, stary, tak długo, aż w końcu ja dostanę te nederytowe skrapy, dobrze?
Dobra, o, pa, będę kopać kilofem.
Dobrze, to w takim razie ty sobie tutaj ładnie, pięknie kop, e, baw się tutaj dobrze, ja w ogóle zobaczę, a tutaj niestety nic nie ma, a szkoda, e, dobrze, i ja w takim razie pójdę...
Wow, creepery, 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 muszę uciekać, szybko.
Tutaj nie ma nawet pół creeper...
Dobrze, Bobek, yy, bo ja bym chciał być naprawdę z tobą teraz poważny, więc czy moglibyśmy się jednak dogadać i czy mógłbyś mi to jednak oddać, bo naprawdę nie chcę cię rozwalać, Bobek.
E, ale ty mnie nie widzisz stale. Jak mnie znajdziesz, to ci oddam wszystko, co chcesz.
Dobra, ja tutaj, ja tutaj sobie przeszukuję, czy mam nederyt. Słuchaj, ja sobie teraz użyję swojego nederytu, ale wiesz, że jesteś teraz moim dłużnikiem.
Uuu, uuu.
Jesteś stary jak w amerykańskich filmach, w filmach. Jesteś teraz stary dłużnikiem jakiegoś, wiesz, potężnego mafiozy.
Ja będę, e, ja będę się teraz chować przez całe swoje życie i w ogóle mnie nie zobaczysz, więc e, no, e, pozelki.
Dobrze, biorę osiem nederytowych skrapów, słuchajcie, mam tutaj bardzo dużo złota. Spokojnie, ja jestem oazą absolutnego spokoju, bo wiem, że ty mi wypracujesz to. Pracujesz tam czy nie? Bo wolę się upewnić teraz.
<laughs> Pracuję, pa, tak, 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 tak.
Czy na pewno pracujesz? Bobek, bo naprawdę jakby ja nie żartuję, serio mogę ci wybuchnąć tą wyspę i to nie, jakby to nie będzie dobry pomysł.
Oho!
Kumasz? Kumasz czy jakby nie?
Dobra, to wy, wybuchamy sobie nawzajem.
Eee, poczekaj, bo mordo, naprawdę ja nie... O, patrzcie, zaczął pracować. Zaczął chłop pracować. Dobra widzowie, tak czy inaczej, teraz popatrzcie na to.
Dobra.
Nie ulepsz sprzęt, jaki? Crafting robimy, słuchajcie. Robimy sobie teraz crafting, zrobimy sobie dwie sztabki nederytu. I pytanie, słuchajcie, jakie najlepiej teraz itemy zrobić te nederytowe? Bo ogólnie jeżeli chodzi o zbrojkę, to wszyscy są szczęśliwi, ale ja tak naprawdę zbrojki to często nie używam. Raczej bym powiedział, że jeśli już czegoś używam, to naprawdę, siekierki. <laughs> Najczęściej używam, słuchajcie, siekierki, miecza i kilofa.
Co?
Więc nie wiem, stary, no czy zbrojka to jest najlepszy pomysł. Z drugiej strony te itemki będą się wolniej marnować. Ja nie mam też mendingu teraz, więc trzeba by było pójść tam na górę i mending zebrać.
No.
Ej, naprawdę, nie żartuję, ale stary, robię miecz na nederyt, bo on ma i tak ostrość pięć, więc jakby spoko. On ma odrzut, nie ma tej szerokiej, e, nie ma szerokiego ostrza, to na razie go zostawię.
Mhm.
Na razie go zostawię, tak, tak, tak. Ale e, kilof zrobię na nederyto. O kurde, czy ja to w kowadle robiłem? Co jest? Dobra, czekajcie, robimy tak, nederytowy kilof i w takim razie, słuchajcie, no nie żartuję, no ale naprawdę chciałbym zrobić tą siekierkę na nederyt, tylko że to jest głupie posunięcie. Więc mimo wszystko, słuchajcie, zrobimy sobie...
O stary, co to wypadło?
Co wypadło? Mordo.
Ło, pa, jajo.
Jajo! No to zabieram. <laughs> Siemano.
No.
Ej, akurat my mamy w ogóle jakiekolwiek kury tutaj na serwerze?
<laughs> No, są u mnie schowane, żeby mnie nikt nie rozpapilił.
A, dobrze, dobrze, to, to, to fajnie, to zaraz stary je znajdę i wtedy już ich nie będziesz miał.
<laughs> Nie.
Dobra, to stary, pytanie, jaki item mam zrobić na nederyt? No, wiecie co? I tak spodenek lepszych nie będziemy robić.
Kilo.
Kilof zrobiłem, więc wiecie co zrobimy spodenki, bo y, nie będę zmieniał. Spodenek nie będę zmieniał, słuchajcie, one już takie zostaną, ewentualnie mending dodamy, więc słuchajcie...
To zrób se łeb.
Yy, stary, kup sobie mózg w takim razie.
Mózg.
Dobra, rzucam te nederytowe cegły i teraz tak, ogólnie widzowie, co musimy zrobić w dalszej kolejności, to musimy na pewno ogar... Ej, jakąś wiedźmę słyszałem.
O! Level! Level! Level!
O, kolejny level?
Level! O! Level! Pa.
Lecę! O, cztery, trzy, dwa, jeden i kopiemy, widzowie!
Level.
I co to za level?
Eee, kupa?
Yy, level z dirtem? Serio? Jakby...
Level kupa?
O kurde, ej, patrz w ogóle jaki to jest szybki system, że ty kopiesz, że ja kopię stary dirta, a ty kopiesz jakby siekierowe rzeczy.
Nie, no ale kop! No. Ale wiesz co, jak coś, to ja tego dirta mogę sobie fajnie przyjąć całego, jak coś.
Eee, dobra, i tak mam trzydzieści trzy klocki tylko. Dobra, słuchaj, teraz tak, ja mam do zrobienia bardzo ważne rzeczy. Ty myślisz, że co, ja jestem jakimś amatorem, stary? Nie jestem żadnym amatorem.
Ta.
Ja idę teraz do moich villagerów, żeby zobaczyć...
Jesteś amatorem.
Dobra, twoja mama. Ehm, żeby teraz popa...
Juli?
Dobra, twoja mama. Żeby zobaczyć, czy oni, słuchajcie, chcą znowu współpracować, czy jednak nie chcą współpracować. No i widzicie!
Uuu, jakie tu są itemy dobre.
Oni nie chcą się od... O, ten się na przykład...
Nie, ten się też nie odnowił. I ten też nie. Ej, to ja nie wiem, słuchajcie, po jakim czasie oni się odnawiają. Albo, słuchajcie, źle są poustawione te, albo oni potrzebują jakiegoś łóżka. Nie wiem, naprawdę są... A, no i w ogóle tutaj jeszcze chcemy zrobić ściany, bo to trochę tak biednie wygląda, no nie? Ale widzowie, teraz mamy ważniejszą rzecz do zrobienia.
Mhm.
Ja muszę pójść na górę do moich villagerów i zobaczyć, czy oni przypadkiem nie mają tutaj mendingu, bo ja już nie pamiętam.
Uuu.
Ty, Bobek, miałeś chyba zrobić mending, ale w końcu nie wiem, czy zrobiłeś, więc wbiję się tutaj ładnie, pięknie tędy i sobie teraz zejdę.
Eee, chyba nie.
Wiesz co, ja coś przypominam sobie, że był ten... A nie, niezniszczalność chyba zrobiłeś, wiesz? Chyba zrobiłeś, stary, niezniszczalność.
No.
Dobra, zaraz to zweryfikujemy, widzowie. Zaraz to sobie tutaj ładnie, pięknie zweryfikujemy. Właśnie, mam jeszcze farmerów! Zapomniałem, że ja przecież muszę wykopywać, słuchajcie, też... Ej, widzicie, ile to jest rzeczy do zrobienia na tym jednym bloku? Naprawdę, te odcinki albo powinny być, słuchajcie, dłuższe, albo powinno być ich więcej. Tutaj jest villager na przynętę i... Tak, tu jest niezniszczalność, ale... My niezniszczalność, słuchajcie, mamy wszędzie, więc niestety to nie jest coś, czego potrzebujemy. My w takim razie teraz tak, a w ogóle ej! Bo ty i tak miałeś mi dać ten nederyt, ale stary, ja będę dobrym kumplem i jednak dam ci te buty.
No. O, koksuwa.
Jednak pomyślałem, że stary, będę dla ciebie dobrym kumplem. Mam dla ciebie, stary, super prezent, wiesz?
Pewnie jakieś wybuchające.
Nie, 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 normalne, a miałeś pracować i nie pracować. Dobra.
No, pracuję.
Nie, no serio, normalne buty z głębinowym wędrowcem, bo ty mówisz, że ty masz Protection dwa chyba, tak?
O.
Weź rzuć tak.
Dziękuwa. To ja cię wezmę.
O nie, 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 to nie, to nie, to nie. Dobra, a pokaż, jakie ty miałeś w sumie do tej pory.
Eee, nie pokażę.
No, mordo, dawaj je.
Nie pokażę, pozdro.
No czemu mi nie pokażesz? No co to ma być, stary? A, nie złapię się na takie dyrdy małe. Idę cię rozwalić teraz, masz to?
<laughs> Wow.
No nie, no nie! Ja mam tylko jedną fajerwerkę, idę cię BUM! Nie! No nie, i on teraz ucieknie przede mną, widzowie!
<laughs> Ale lamus.
No nie, no nie, bombę.
Ale lamus. <laughs>
Nie! Nie mam jak cię złapać!